Przez znakomitą większość czasu korzystaliśmy z zewnętrznych firm kurierskich. Mieliśmy krótki epizod z własnymi kierowcami, ale to niestety nigdy się nie opłaca, bo własny kierowca kosztuje drożej niż kurier, niż firma zewnętrzna. W związku z tym zdecydowaliśmy się w pewnym momencie na eksperyment i sprawdzenie, jak działa Stava, i ten eksperyment bardzo fajnie wypalił, bo okazało się, że rzeczywiście jakość, którą dostarczacie, jest naprawdę na wysokim poziomie i wszystko działa super. Zastanawiając się nad rozpoczęciem współpracy ze Stavą, przeanalizowałem trzy, trzy czynniki, czyli koszt pojedynczej dostawy, czas realizacji średni i maksymalny i łatwość rozliczenia z firmą. Absolutnie poleciłbym współpracę ze Stavą z trzech powodów. Pierwszy to dobra cena usługi, drugi to dobra jakość tej usługi, a trzecia to fajny aspekt współpracy z właścicielem firmy. We współpracy z Adamem najbardziej cenię sobie dwie rzeczy. Pierwsza to jest cena i jakość usług, a druga to jakość współpracy z samym Adamem.